Dobra, kochana, bo powoli chyba wchodzimy, co?
Kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj taki luźny vlog z Warner Brosa. Także bardzo serdecznie zapraszam Was do oglądania.
Dzisiaj troszeczkę inaczej, bo pogadam trochę sobie z Wami, nie widząc mnie. Czy ma to sens? Nie wiem. <laughs> Ale chciałabym Wam trochę poopowiadać o tym, jak to wyglądało. I na początku przyjechał po nas taki specjalny bus. Oczywiście tam można dojeżdżać sobie samochodem, ale po prostu my mieliśmy dojazd busem w cenie właśnie biletu. O bilecie powiem później. No i tak jak widzicie na samym początku piękne, piękne wejście, gdzie można było sobie jeszcze kupić kawę. I bardzo ciekawe było to, że na samym właśnie już wejściu, jak już można było mm, właśnie wejść, to byliśmy tak podzieleni taką ogromną grupą i przez pierwsze dwa, trzy pokoje nie można było w ogóle nagrywać. Tam nam mówili co, jak, gdzie, że nie można dotykać, e, czego, no ogólne takie zasady dotyczące tego wszystkiego. No i później zaczęło się właśnie zwiedzanie. Byłam absolutnie uwiedziona, bo pierwszym pokojem takim już hogwartowym, do jakich weszliśmy, była to właśnie wielka sala, w której byli jeden do jednego odtworzenie, odtwor-, odtworzone właśnie postaci wraz z ubiorem, który właśnie był w filmach, więc to było też niesamowite. Tu widzicie też peruki wszystkie, które były dostępne, e, i które brały udział w filmie. E, I cały ten Warner Bros. Był podzielony na takie trzy sekcje. Pierwsza sekcja to właśnie była taka wewnątrz, gdzie było wszystko pokazane właśnie, jak to wygląda, e, wyglądało na planie, jak plan wyglądał. No i te, ta dbałość o detale, tak jak widzicie, widzieliście przed chwilą e, sam pokój e, Snape'a, e, gdzie było tyle niesamowitych właśnie ziół, coś absolutnie niesamowitego. E, no i e, właśnie ta, to samo odegranie jeden do jeden to było coś absolutnie, co mnie zachwyciło, co mnie poruszyło, dosłownie czułam się jak, jak w Hogwarcie. E, no i ta pierwsza część właśnie, tak jak widzicie, e, wyglądała, e, no środek Hogwartu, tak? Pokazywane było każde pomieszczenie, e, właśnie każde pomieszczenie w Hogwarcie i to po prostu było absolutnie, absolutnie przepiękne i strasznie mi się to podobało. No w ogóle y, będziecie mogli zobaczyć, że cały czas będę mówiła, ale mi się to podobało, ale jestem zachwycona <laughs> i tak dalej, ale naprawdę to było moje ogromne marzenie, e, znaleźć się tam. E, też fajne było to, że czasami można było dotknąć, nacisnąć jakiś guzik czy coś takiego i wtedy niektóre z rzeczy e, się zaczęły ruszać po prostu. No więc to też niesamowicie. Chatka Hagrida, która też była, no wow, niesamowita. W ogóle mnóstwo ciekawostek dowiedziałam się. Niby o wszystkim wiedziałam, to znaczy myślałam, że wszystko wiem, ale ogólnie mnóstwo ciekawostek dowiedziałam się odnośnie samego filmu, jak to było kręcone, jak to było <clears throat> Jak to było pokazane, e, przedstawione, ile grało w, e, na przykład psów Hagrida, a grało ich ponad dziesięć. E, więc no coś absolutnie niesamowitego, moja wiedza została poszerzona i teraz mam ogromną ochotę po prostu zrobić sobie maraton oglądania Harry'ego Pottera. Jeżeli chodzi o czytanie, to aktualnie czytam. O, możecie tu właśnie zobaczyć, jak sobie guziczek naciskam i zaczęła się myć patelnia. <laughs> Więc to było mega, mega fajne. Niby nic, a strasznie cieszyło. Tutaj jest Ministerstwo Magii, które no miałam takie, że wow, nie? Że to jest coś naprawdę wielkiego i to jest coś, nad czym siedziało mnóstwo osób, dosłownie mnóstwo osób. I co jest w ogóle bardzo ciekawe, to te wszystkie pomniki, te wszystkie rzeczy, one były jeden do jeden. O, i nowa ciekawostka, tutaj macie mm, Umbridge. Nie wiem, czy wiecie, ale im Umbridge miała więcej władzy, więcej mocy, tym zauważcie, że jej strój był coraz różo- był bardziej różowy. E, o czym absolutnie nie miałam pojęcia, a właśnie tutaj się dowiedziałam. Tutaj mamy właśnie Quidditch, też no niesamowicie, niesamowicie. I zaraz będziecie mieć mnie, <laughs> która po prostu yy, będzie na lekcji Quidditcha. <laughs> No i kolejnie peron dziewięć i trzy czwarte. Ogólnie peron dziewięć i trzy czwarte wywarł na mnie tak ogromne wrażenie. I w ogóle samo to, że ten właśnie pociąg, który tutaj jest, on grał w filmach, słuchajcie. I na tym peronie były nagrywane wszystkie sceny. Co też jak się dowiedziałam, to po prostu ciarki, dosłownie ciarki. Wewnątrz tego pociągu można było zobaczyć bardzo fajny zabieg, jakim były przedziały i każdy przedział był em, zrobiony na każdą część Harry'ego Pottera. Czyli czym charakteryzowały się, y, czym charakteryzowała się każda część i właśnie tak był wtedy wystrojony ten przedział. Także to mi się bardzo, bardzo podobało, bo było to niesamowicie klimatyczne, e, można było się wczuć właśnie, no i samo to, że dosłownie przed oczami były te, te sceny, tak jak były w filmach, więc to było absolutnie również coś niesamowitego.
To może teraz jak oglądacie sobie właśnie mm, środek pociągu, to Wam powiem, że cały bilet do Warner Brosa mm, z dojazdem kosztował nas pięćset pięćdziesiąt złotych za osobę. E, no ale wydaje mi się, że to jest naprawdę godne i warte i niesamowite. <laughs> Czekałam osiemnaście lat dosłownie, więc te pięćset pięćdziesiąt złotych nie było aż takim dużym kosztem jak na tyle lat czekania.
Jesteśmy teraz e, na peronie dziewięć i trzy czwarte i moje pierwsze wrażenie, wow, i w ogóle świetne, śliczne, no niesamowite.
Przykra scena, bo tutaj mamy scenę pierwszą z, właśnie z tego pociągu i ostatnią. I to było mega takie, no... No i teraz bierzemy się za jedzenie, zapraszam na test. <laughs>
Już?
Tak?
Słuchajcie, przyszliśmy na żarełko. Ogól- ogólnie super sytuacja, bo może być wszystko praktycznie bez glutenu i teraz będę jadła sobie hot doga. Mateusza hot dog wygląda tak. <laughs> E, no i słuchajcie, oczywiście test taste e, bira. Mateusz, ojej, ale waniliowo pachnie. Mateusz próbował, ale powiedział, że nic nie powie. Dobra. Dziwne.
Bardzo słodkie, nie? Takie, no.
Bardzo słodkie, waniliowe, przejem frytką.
Mhm.
Ogólny środek już zobaczyliśmy, teraz wyszliśmy na zewnątrz, więc no co, zjedliśmy, a teraz, no to teraz kolejne wspaniałe oglądanie.
I teraz właśnie przechodzimy do kolejnej części, czyli do części drugiej, która znajduje się na zewnątrz. E, kolejna ciekawostka, słuchajcie, tutaj teraz widzicie dom Weasleyów i on nagrywany był, to był ten sam dom, który został nagrywany w filmach, gdzie były różne oddalenia na ten dom. To był właśnie ten dom, taki no w miniaturze. No i oczywiście był bus, było to przejście drewniane, no i zaraz oczywiście będzie Private Drive i dom Harry'ego Pottera. Też no straszny klimat, w sensie piękny i jak zobaczyłam to, to po prostu Aż pierś mi, pierś mi? <laughs> To nie jest pierś mi. A tutaj jest, słuchajcie, mm, tam gdzie wyrywali te mandragory, więc zaraz tam przejdziemy. No a teraz właśnie dom Harry'ego Pottera. Też niesamowity, w ogóle tak jest to niesamowicie zrobione, że i ta scena, no taka kultowa, naprawdę kultowa i lepszej sceny do realizacji wybrać nie mogli. I powiem Wam, że aż tak bardzo uszy nie bolały. <laughs> Nie musiałam zakładać sobie zatyczek, ale było to też niesamowite takie doświadczenie. Zobaczcie, jak to jest w ogóle wykonane, te szczegóły. A to jest Zgredek, który grał w filmie, słuchajcie. Dobby. I on był po prostu wizualizowany już komputerowo. Ale też niesamowite, coś absolutnie niesamowitego. I tutaj też był taki dział, w którym były przedstawione takie wszystkie od technicznej strony właśnie mm, rzeczy, tu na przykład Voldemort, mm, ale właśnie takie rzeczy typu maski, typu jakieś takie zwierzęta, jak to było wszystko robione. No i kolejny etap to był las, słuchajcie, zakazany las, który był również tak niesamowicie zrobiony, który był, no jak się chodziło też po tej powierzchni, to ona aż pod stopami, słuchajcie, ona była taka mięciutka, właśnie tak jak w lesie się wchodzi i chodzi się po mchu czy jakimś innym, no coś absolutnie niesamowitego, majstersztyk, naprawdę majstersztyk. A to była moja reakcja, kiedy weszliśmy oczywiście do miasteczka, które było tak przepięknie zrobione i tutaj dosłownie mm, wzięłam i się popłakałam, bo to był taki klimat, to był, to było coś absolutnie niesamowitego. Nigdy w życiu chyba nie czułam takiego uczucia, nigdy w życiu nie czułam się aż tak bardzo w jakimś świecie. W świecie, który oglądałam od maleńkości i w świecie, który towarzyszy mi po dziś dzień. Coś absolutnie fenomenalnego, naprawdę polecam każdemu. No i Bank Gringotta, który został tak też absolutnie wspaniale zrobiony. Oczywiście w tym banku również była nagrywana scena, sceny ogólnie były nagrywane właśnie, które toczą się w banku. I to jest w ogóle coś niesamowitego, naprawdę. Zobaczcie te szczegóły, zobacz, no dosłownie czułam się, jakbym była w oddzielnym budynku, w oddzielnym, przepięknym banku.
Czy pan Harry Potter ma klucz? <laughs> Tutaj również wizualizacja tego e, kiechali, a tutaj w ogóle też bardzo dużą ciekawostką jest to, że w filmie, żeby zaczęły tak się wysypywać te wszystkie klejnoty, była użyta taka winda, która cały czas wyrzucała właśnie te, te rzeczy. Ostatni etap Hogwart, a teraz zapraszam Was już do hola zakupowego. Ja przepraszam, jeżeli mówiłam bez ładu i składu, ale jestem jeszcze trochę chora. No i też emocje same cały czas mi towarzyszą, także do zobaczenia później. <laughs>
Siemanko, przyszłam do Was zrobić e, haul zakupowy z Warner Brosa. Słuchajcie, to było coś, na co ja dosłownie czekałam osiemnaście lat mojego życia. Odkąd pierwszy raz obejrzałam e, Harry'ego Pottera, marzyłam o tym, żeby dostać oczywiście ten list i poczuć się po prostu jak w tym Harrym Potterze. I w wieku dwudziestu czterech lat udało mi się spełnić to marzenie. To jest w ogóle coś takiego, co ja chyba nigdy nie miałam, bo dla mnie mm, Warner Bros. Był absolutnie nieosiągalny. E, przechodząc do e, pierwszych zakupów, jakie uczyniliśmy, no to uczyniliśmy je mm, na peronie dziewięć i trzy czwarte. W ogóle dajcie znać, czy podobał Wam się ten vlog, bo no ja po, pewnie te jeszcze teraz nagrywam dla Was, ale pewnie jak będę go montowała, to będzie to po prostu najszczęśliwszy vlog e, w moim życiu. Em, I słuchajcie, e, kupiliśmy słodycze. Pierwszy słodycz to jest oczywiście ta e, słynna żaba. E, ona kosztowała osiem dziewięćdziesiąt pięć funta. E, jeszcze nie otwieramy, bo z Mateuszem chcemy, mm, chcemy później nagrać jakiś tam test. No i oczywiście słynne fasolki i fasolki kosztowały też osiem dziewięćdziesiąt pięć funta. E, I dodatkowo jak mm, po właśnie tym, e, peronie dziewięć i trzy czwarte jest strefa gastronomiczna. E, to jest takie oddzielenie strefy zamkniętej od strefy tej, która znajduje się na zewnątrz, e, czyli private drive, e, czyli, e, całego tego takiego, no tych miniatur ala mm, Banku Gringotta, co tam jeszcze było, no cała ten, e, w ogóle cały ten
To miasteczko, no po prostu dla mnie to, to było coś absolutnie niesam-, niesamowitego, cały czas miałam łzy wzruszenia. Ja wiem, że dla kogoś to może nie być coś takiego, ale dla mnie to było naprawdę bardzo, bardzo ważne. No i w tej strefie gastronomicznej, jak wzięło się to piwo takie popularne, które mi osobiście nie smakowało, to e, zostawiało się taki kubeczek. Plastikowy co prawda, ale można było sobie go właśnie wziąć. No i myślę, że na przyszłość się przyda. I dalej w sklepie y, kupiliśmy sobie z Mateuszem różdżkę, bo stwierdziliśmy, że bardzo, bardzo chcemy ją mieć. Zwłaszcza, że my nigdy takich gadżetów Harry'ego Potterowych i w ogóle takich gadżetów nie kupujemy, ale stwierdziliśmy, że jak mieć, no to wiadomym jest, że z Harry'ego Pottera. I różdżka kosztowała trzydzieści trzy funty. E, I wybraliśmy, słuchajcie, na razie Wam nie powiem, może zgadniecie po tym, jak różdżka wygląda. One w ogóle są bardzo dobrze, w sensie tak porządnie zrobione. I jest to różdżka Syriusza Blacka. Bardzo lubimy tę postać razem z Mateuszem, więc stwierdziliśmy, że bardzo chcielibyśmy mieć właśnie jego różdżkę. Uuu, wyostrzy? Nie chcę wyostrzyć, no nic. E, także takie są też pakowane w takie pudełka. Więc mamy. Pewnie nigdy w życiu innych nie kupimy, ale stwierdziliśmy, że jak już jesteśmy w tym świecie, no to musimy. Następnie kupiliśmy plakat, e, on kosztował cztery funty. Plakat e, Bella, Bellatrix Lestrange. Mm, I tym, co ja się najbardziej cieszę, to na pamiątkę kupiliśmy sobie to wydanie e, Harry'ego Pottera. Jest to drugi tom. E, z tymi takimi dodatkowymi no, rzeczami, które pojawiają się w książce. Książka ta kosztowała trzydzieści dwa funty. Także prezentuje się to absolutnie przepięknie. Stwierdziliśmy, że chcemy drugi tom, bo jest troszkę ciekawszy od pierwszego, a może w przyszłości się zaopatrzymy w pierwszy tom. No i słyszałam właśnie, że każdy po kolei ma wychodzić, także może kiedyś. Ale to jest taki ewidentna pam- na pamiątka po prostu. Ta różdżka i ta książka to są takie pamiątki po prostu z tego mm, wyjazdu i z tego, z tych odwiedzin w Warner Brosie. Także tak się to prezentuje. Wydaliśmy trochę kasy, ale z drugiej strony, jeżeli ja czekałam na to dosłownie osiemnaście lat, bo pięć lat miałam chyba, jak obejrzałam pierwszy raz film, to no stwierdziłam, że nie będę sobie żałowała i, i po prostu sobie coś kupię. No, także na razie to tyle. Także to tyle. Uciekam. Pa! <laughs>